Drodzy uczniowie, za chwilę złożycie ślubowanie, w którym przyrzekacie sumiennie wykonywać swoje obowiązki, zachowywać się godnie i szlachetnie, nie zawieść zaufania rodziców i nauczycieli. Życzę Wam, byście dotrzymali złożonego przyrzeczenia i byli chlubni waszą wzorową postawę, która będzie służyć w przyszłości pełnieniu odpowiedzialnych zadań służących ojczyźnie. Niech postawa polskich marynarzy będzie dla Was wzorem do... Proszę o przystąpienie do ceremonii ślubowania i pasowania.
Ślubowanie. My uczniowie klas pierwszych. W obecności Rady Pedagogicznej i Dyrekcji Szkoły, zaproszonych gości, rodziców, kolegów. Ślubujemy! Na przyjaźń starszych i obecnych kolegów. Ślubujemy! Być sumiennymi, wytwarzać chwały dobremu imieniu szkoły. Ślubujemy! Nie zawieść nadziei i zaufania rodziców i w sporcie. Ślubujemy! Kontynuować chlubne tradycje polskich żeglarzy i marynarzy, naszych ojców i starszych kolegów. Ślubujemy! Na pierwszym miejscu mieć zawsze dobro ojczyzny i narodu polskiego. Ślubujemy! Szkoła po ślubowaniu. Szkoła spocznij.
Szkoła do pasowania.
Byliście Państwo prawdziwym lewem takiego Chylę czoło przed tym waszym wielkim poświęceniem, tej waszej wielkiej pracy, jaką wykonaliście ze swoimi córkami i synami, bo przecież i są dziewczyny, za to wasze wielkie poświęcenie. Za ten dzień, który doprowadził wasze córki, waszych synów do zespołu szkół morskich. Przychodzicie tutaj z wielką nadzieją. Nadzieją na to, Jestem przekonany, że tak. Ale to jest Państwa